Proszę mi nie przeszkadzać.
Kącik muzyczny Umionego.
Proszę zejść mi z pierwszego planu.
Jak się pani czuje przed spektaklem?
Fatalnie.
Dlaczego?
Zdenerwowana jestem, bo byłam na tydzień na pielgrzymce i teraz brakuje mi tego.
Jeśli pani była na pielgrzymce, to właśnie powinna być pani taka
Uduchowiona. Rozluźniona, tak. No byłam rozluźniona, ale za dużo mi się modlili, teraz nie umiem rolę.
Tyle razy pani to grała, na pewno da sobie pani radę świetnie.
Tak? No to się cieszę, na pewno będą mieć. Z taką otuchą dziękuję.
Życzę powodzenia.
Dziękuję.
Jak nastroje przedspektaklowe?
Bardzo dobry.
O to, że potem będziemy ten welon tak zdziebać pomału.
Ja, bo to tam jest, że go trzeba tak
Uczysz się tekstu dopiero?
Royal koszula.
Nikt lepiej nie wyprasuje jak Sabina.
Tak zrobię.
Bo mu odstające uszy, także uważaj, bo...
To czekaj, zrobimy próbę.
Bo na wietrze, wiesz to... No dobrze, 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 dobrze.
Może być?
No fantastycznie.
No i tak właśnie się bawimy.
Tu czeszemy się, czeszemy.
Najlepsza fryzjerka, pani Helka.
Przyjechała pani reżyser. Będziemy zaczynać próbę za chwilę.
Tak, za chwilę zaczynamy próbę. Wszyscy są przygotowani. Przejdziemy po schodach, bo trzeba ćwiczyć.
Gdzie idziemy?
No, zaprosić wszystkich aktorów na próbę.
No to dawaj. Róbmy to.
Aktorzy wszyscy, chodźcie na próbę na dół.
Ja już jestem.
A nie?
My przyjechali na spektakl, a nie na próbę. Wygrzane musi być, także na tak zwanym gorącym stołku.
Czujesz to?
Nie! Dykcja! Przede wszystkim dykcja, dykcja.
Proszę korek.
A co tam piszą?
No, piszą, co mają zawrzeć trzy gruby, ponoć też naszą.
Jedziemy.
Dobry wieczór.
Jak przed graniem?
Proszę panią, jest ogromny stres. Teraz w tym momencie nie pamiętam w ogóle swojego tekstu. Jestem całkowicie zestresowany. Po prostu kłębek nerwów. Nie wiem, czy to widać. Nie? Bo to jest zagrany sceniczny luz.
Co pani czuje przed spektaklem w Pawłowicach, przed spektaklem Last Minute, kiedy mamy informację, że jest pełna sala widowni?
Jestem naprawdę dumna, że mogę wyjść na scenę z tak cudownymi aktorami jak Bartłomiej Garus, jak nasze starsze tutaj pokolenie aktorów, młode pokolenie aktorów. To jest naprawdę duży zaszczyt, żeby z nimi pojawić się wspólnie na scenie. Jestem oczywiście podekscytowana jak zawsze. Tutaj już pan pokazuje nam...
3 minuty, 3 minuty.
Proszę Państwa, pierwszy spektakl w naszym objeździe Teatr Polska. Jesteśmy w Pawłowicach. Za minutę zaczynamy.
I ciebie ôglōndŏ tela ludziōw.
No jedne łażōm do zoo ôglōndać afy w klockach, a inksze